Witam Państwa w styczniowym magazynie Zielono Mi i dziś będzie taki bardzo zimowy temat, bo będziemy mówić o dokarmianiu ptaków. Jest ze mną Iwona Łęcka z MDK-u, nauczycielka MDK-u. Witam Cię, Iwono.
Dzień dobry.
No może najpierw zapytam o taką najważniejszą sprawę. Czy dokarmiać te ptaki, czy nie?
Myślę, że już właśnie od dzieciaka musimy tutaj promować dokarmianie ptaków. Wiemy, że mamy tych ptaków coraz mniej i zawsze uczulamy dzieci, żeby brały udział w takich akcjach. Stąd ta akcja nasza w MDK co roku cykliczna o dokarmianiu ptaków. Jak tylko pojawią się mrozy, spadnie śnieg, to wtedy ptaki nie mają już za dużo pożywienia i powinniśmy wspomagać te ptaki, dokarmiając je.
Sporo tych gatunków zostaje na zimę, prawda? I one właśnie potrzebują tego jedzenia.
Tak, no, jest dużo małych ptaków, możemy je dokarmiać poprzez wysypywanie im karmy w karmnikach. Są do kupienia gotowe karmy, a my zachęcamy też, żeby tworzyć kule, takie pyzy tłuszczowe dla ptaków, ponieważ ptaki właśnie zimą najbardziej potrzebują tych energetycznych rzeczy, czyli znajdują się one w tłuszczach, zbożach i Ziarenkach, tak, ogólnie mówiąc ziarenkach.
ziarenkach. No i tak, i teraz to są na pewno jakieś zasady, bo przy dużych tych ptakach, na przykład takich pływających postawach, zasada jest główna taka, żeby nie dokarmiać tych ptaków chlebem, prawda?
Tak, ten chleb bardzo często pęcznieje, w związku z tym szybciej się psuje i te ptaki możemy im dostarczyć przez przypadek coś, co spowoduje, że one się bardziej rozchorują albo nie będzie to dla nich na pewno odżywcze. Takim ptakom wysypujemy pokarm gdzieś na trawę obok wody, na pewno nie wrzucamy do wody i na pewno nie dokarmiamy chlebem tych ptaków.
Mhm. No i to duże ptaki, a te małe, co one jedzą właśnie? Te ziarenka, ale w jakiej formie?
Najlepiej, jeśli jest to pokarm taki bardzo drobny. Jeśli mamy słonecznik, to najlepiej kupować słonecznik łuskany. Wtedy ptak traci mniej energii, żeby to ziarenko rozłupać. A tutaj w karmniku liczy się czas, ponieważ ptaki muszą mieć karmnik na przykład w miejscu bezpiecznym, gdzie mogą szybko odlecieć, schronić się w jakichś krzakach, drzewach. I one najczęściej w ten sposób się dożywiają, że przylatują do karmnika, chwytają coś do jedzenia i uciekają z tym jedzeniem i takie dodatkowe jeszcze rozłupywanie ziaren spowoduje, że one albo stracą ten pokarm gdzieś po drodze, albo stracą w tych krzakach, więc najlepiej na przykład taki słonecznik kupować łuskany. Możemy jeszcze im proponować na przykład różne zboża, płatki owsiane. My tutaj użyliśmy do naszych warsztatów też jabłuszka. Jeśli warzywa, to gotowane, na przykład marchew, ziemniaki. Tylko musimy pamiętać o jednej zasadzie, że nic nie może być solone. Jeśli kupujemy na przykład tłuszcze do kul tłuszczowych, też musi być bez soli. Jeśli gotujemy warzywa, to też bez soli. Musimy o tym pamiętać, bo to ptakom szkodzi.
A propos kul tłuszczowych, to właśnie za naszymi plecami leżą takie kule wykonane na specjalnych waszych warsztatach dla dzieci. Te warsztaty nazywają się Ziarnko do ziarnka, tak?
Tak, tak.
No i właśnie, i jak się robi taką kulę i ile czasu potrzebuje ptak, żeby ją zjeść? To znaczy, jak często musimy dokładać te kule tam potem?
Znaczy, na pewno trzeba robić sobie to stopniowo, sukcesywnie. Nie róbmy wielu kul i nie przechowujmy je długo, bo ptaki też muszą mieć świeże to pożywienie. Taka kula jest zjadana w zależności od gromady ptaków, które ją zaatakuje, albo od ptaka, który się zainteresuje taką kulą, także ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast jeśli mogłabym coś doradzić, to można takie kule oblepiać na przykład na szyszkach i wtedy one dłużej się trzymają, bo pogodę mamy teraz różną, raz jest ciepło, raz mróz i te kule mogą po prostu się rozpadać. Natomiast zawsze zostanie coś na tej szyszce. Poza tym, jeśli będzie to na szyszce albo w jakimś koszyczku, my tutaj robiliśmy na przykład koszyczki z wikliny derenia białego, to ten ptak może sobie spokojnie przysiąść na szyszce czy na takiej wiklinie i spokojnie sobie tam wyjadać.
I on sobie wyjada takie rzeczy przez nas przygotowane w okresie zimowym. Latem sobie od wiosny do jesieni sobie sam radzi, tak?
Tak, radzą sobie same ptaki, mają wtedy pożywienie w postaci i ziaren, i robaków i dlatego właśnie dokarmiamy je zimą, ponieważ są to nasi sprzymierzeńcy w ogrodach, w parkach, no i w utrzymaniu całego systemu tego biologicznego, który jest już w naszych czasach, jak wiemy, mocno zaburzony, ten ekosystem, więc jakby nam zabrakło ptaków, to byłoby bardzo źle.
Nie, ale dlaczego trzeba je właściwie dożywiać?
No nie radzą sobie zimą, ponieważ Pogoda im to uniemożliwia. No teraz ze względu na to, że pogoda jest różna, to nie musimy może dokarmiać ich cały czas. Natomiast ptak, który przyzwyczai się, że ma wyłożony pokarm w jakimś miejscu, na przykład w karmniku, on będzie, jeśli zauważy, że to miejsce jest bezpieczne, będzie przylatywał do tego karmnika codziennie. Taki ptaszek nie może zrobić sobie zapasów typu niedźwiedź, który na całą zimę się naje i może ten zapas mieć tłuszczu na całą zimę. Taki ptaszek będzie przylatywał codziennie. Ze względu na to, że mają małą masę ciała, to one nie mogą daleko lecieć, ponieważ stracą tą energię. Jeśli będą musiały szukać kolejnego karmnika, a przyzwyczają się, że wykładamy im pokarm w jednym karmniku, to tak naprawdę troszeczkę im utrudnimy tą sprawę. A one też są takie, że niektóre gatunki uczą się, gdzie mogą bezpiecznie ten pokarm sobie zdobyć.
No ja pamiętam z dzieciństwa, że mój dziadek wywieszał po prostu kawałki słoniny na drzwiach od stodoły i one sobie, te ptaszki tam dziobały i przylatywały jakieś, które to mogły przylatywać, pewnie jakieś rudziki albo jakieś.
No pewnie tak, sójki. <laughs> Dużo lubi tłuszcz. One lubią tłuszcz, dlatego że właśnie dodaje im najwięcej energii. Dlatego orzechy, jeśli na przykład orzechy im wykładamy, to też starajmy się je nawet drobno pokroić w karmniku, bo one za dużo energii tracą, żeby jeszcze je rozłupywać. A dla nich najważniejsze jest też bezpieczeństwo. Jeśli jest karmnik w bezpiecznym miejscu, będą miały możliwość ten pokarm sobie zabrać i odlecieć gdzieś na najbliższe krzaki, krzewy lub drzewa, bez obawy, że jakiś kot nadchodzi albo jakiś drapieżnik, to wtedy będzie to wszystko działać.
I będą nie tylko robić dobrą robotę, jeśli chodzi o ten świat biologiczny, ale jeszcze będą ładnie śpiewać, prawda?
Tak, no i są piękne, cudowne są ptaki. Poza tym zjadają nam bardzo dużo różnych szkodników roślin i pomagają nam ze wszech stron, więc my też możemy im pomóc.
Proszę Państwa, zaraz pokażemy, jak dzieciaki tutaj na warsztatach Ziarnko do Ziarnka robią takie pożywienie dla ptaków, które zostają na zimę. I powiedzmy jeszcze tylko na końcu, gdzie te kule i te wszystkie rzeczy, które skądinąd ładnie też wyglądają, bo wyglądają jak takie ozdoby, gdzie je można umieszczać, gdzie będą najbezpieczniejsze dla siebie i dla ptaków.
Na pewno musimy pamiętać o tym, że dla ptaków liczy się bezpieczeństwo, więc nie umieszczamy ich na przykład w miejscach, gdzie chodzą koty. Nie montujemy w takich miejscach też karmników. Nie umieszczamy ich w miejscach, gdzie są ciągi komunikacyjne ludzkie, na przykład przy drodze w parku. Lepiej znaleźć miejsce, gdzie jest Gdzie nie chodzi dużo ludzi, gdzie są obok krzaki, gdzie ptak może odlecieć i ukryć się w jakichś krzakach. No i jeśli mamy taką możliwość, jeśli mamy ogrody na przykład, to możemy sadzić różne gatunki drzew i krzewów, które tak naprawdę już same w sobie stanowią pokarm dla ptaków, typu na przykład jarzębina, derenie, tarniny. Wszystkie te gatunki w naszych ogrodach są takim naturalnym karmnikiem dla ptaków. I możemy zostawiać też kwiaty, nie ścinamy ich na zimę, niech one pozostaną, te ptaki mogą sobie wyjadać różne nasiona i ziarna i w ten sposób też wspomagamy te ptaszki naturalnie.
No, bardzo cenne informacje, proszę Państwa, i nie dosyć, że jesteśmy pożyteczni, robiąc takie jedzenie, to jeszcze to może być duża frajda.
Mam tutaj taką kulę dla ptaków i szyszka obtoczona w tej samej masie. Mam też kulki zrobione, które są w takim koszyczku.
Tak, a to jest takie jabłko, które obtoczyłam w maśle orzechowym, a potem w ziarnach.
Powiedz, jak się robiło tę masę?
Pani kupiła smalec bez soli, potem ugniatała go i z takimi ziarnami mieszała różnymi, były różne ziarna. I potem lepiliśmy z tego wszystkiego.
I co teraz z tym zrobisz?
Dam babci, babcia przechowa, jak przestanie padać deszcz, to wywiesi na balkonie.
Ja dam wujowi tę kulę, bo z nim robiłam tam karmnik i jeszcze to jabłuszko mogę powiesić na balkonie, bo tam mam też róże. Super do robienia. Ja już tu byłam też na warsztatach, jak robili kwiaty i szyli. I te robiłam z masy ze smalca. Pani wsypywałam ziarna z moją koleżanką i jeszcze jabłuszko robiliśmy, pani nam kroiła jabłka, przewijaliśmy sznurki, to sobie układaliśmy. Jeszcze robiliśmy z masy orzechowej i obtaczaliśmy jabłko. I to zrobiłam sama, bo każdy miał swój pomysł, żeby zrobić.
A powiedz, po co są te czerwone tutaj takie ozdoby? One tylko są dla ozdoby, czy mają jakąś specjalną funkcję?
Żeby ptaki widziały, że tu jest na przykład szyszka.
Bo ptaki widzą kolory, czy nie widzą, jak myślisz?
Widzą na tęczowo.
Czyli mają bardzo dobry wzrok, tak?
Tak.
Bardzo dziękuję. Będziemy wpadać częściej, bo bardzo Iwona jest skarbnicą wiedzy, jeśli chodzi o ekologię, <laughs> o różne tematy, także myślę, że jeszcze nie raz będziesz gościem w naszym programie, oczywiście, jeśli się zgodzisz.
Dziękuję również.
A my dziękujemy. To z Młodzieżowego Domu Kultury z Ostrowa tyle. Do zobaczenia.
Zmieniamy teraz lokalizację, proszę Państwa, przenosimy się do Pałacu w Lewkowie, a konkretnie do małej oranżerii. Jest ze mną Sylwia Nowicka, dyrektorka muzeum, w wolnych chwilach ogrodniczka, jak się okazuje, tak?
Z zamiłowania coraz większego.
No i właśnie, i jesteśmy w miejscu, gdzie na początku po remoncie niewiele było zielonego. Teraz tutaj zapełnia się, za chwilę Wam miejsca zacznie brakować.
Tak.
Skąd te wszystkie rośliny się tu wzięły?
To jest takie przytulisko, można by powiedzieć. Piękne, cudne, klimatyczne przytulisko dla roślin. Część kupujemy. Uwielbiam jeździć do marketów dużych i przeglądać takie bidniutkie trochę niektóre te rośliny, które już nie wyglądają dobrze albo są gdzieś z przeceny, ale ja wiem, że u nas w naszych warunkach one odżyją. Tak trafił do nas granat, tak trafiła do nas papaja, która nawet nam zakwitła i ma owoc. W ten sposób trafiają rośliny w to w znikomej części. Najwięcej kwiatów to są takie przytulaski. Instytucje, domy prywatne często się do nas zgłaszają, widząc to pomieszczenie na zdjęciach i w relacjach, że Państwo macie taką piękną oranżerię, a my mamy na przykład 25-letnią palmę i nie wiemy, co z nią zrobić, bo trochę nam już zajmuje miejsce w pokoju, ale nie chcielibyśmy się jej pozbywać, bo jesteśmy do niej przywiązani. I właśnie mamy palmę, którą nam przekazała sąsiadka mojej mamy i mówi, ale proszę o nią dbać, więc to jest zawsze taki warunek, że Państwo nam przekazują kwiat, który całe życie prawie z nimi był. I my czujemy się zobowiązani oczywiście, dbamy o te kwiaty, gadamy do nich, zasilamy. Ludzie przyjeżdżają, oglądają, są zadowoleni, mówią tak, świetnie, pięknie Państwo o nie dbacie. I tak przybyła do nas większość kwiatów. Mamy nawet wilczomlecz, który był wcześniej w starostwie powiatowym i też go już regularnie przycinamy, ponieważ no mimo wysokości te rośliny też tutaj się dość szybko rozrastają, rozprzestrzeniają. Są naprawdę bardzo dobre warunki w oranżerii. Tutaj jest latem bardzo gorąco, ale też jest taka zachowana wilgotność, że widać to też rano na szybach jest wilgoć, potem ona paruje. To też nie służy wszystkim roślinom, dlatego do dużej oranżerii od razu mogę powiedzieć, że my jesteśmy w stanie jeszcze przyjąć rośliny. To nie jest tak, że już mamy pełno. W dużej oranżerii przyjęliśmy 25-letnie Beniaminy z jednych z ostrowskich aptek. Przyjechały do nas, tylko trzeba było sobie załatwić transport i przyjechały do nas, ale właśnie w związku z tą wilgocią i z tym taką dusznością pewną jednak w warunkach letnich w takiej budowli, jaką jest oranżeria, Hibiskusy okazuje się, że to źle znoszą i wchodzi na nie mszyca. Więc w dużej oranżerii lepiej sobie radzą. Przepięknie kwitną teraz. Gadamy do tych roślin i one tutaj nam się pięknie odwdzięczają. Nasza duma, o której chciałam powiedzieć, to jest ta strelicja, też kupiona na przecenie w jednym z dużych marketów. Po 2 latach zakwitła, także obserwowaliśmy, tak, narodziny tego kwiata obserwowaliśmy, chciałyśmy timelapsa robić, chciałyśmy ustawić tak aparat i jak poród sfilmować, że ten kwiat się pięknie, najpierw była taka lekko pomarańczowa kreska, potem zaczęła się pojawiać fioletowa kreska i nagle nam się pojawił pierwszy raz na żywo w warunkach takich nieegzotycznych.
Wygląda pięknie. No tak. I się zanosi, że będzie więcej tych kwiatów.
Tak, widać, że będzie miało rodzeństwo, także bardzo się cieszymy.
No i to chyba też jest kluczowa sprawa, że one są tutaj razem. To jedno, że do nich mówicie i podlewacie i dbacie, a z drugiej strony one chyba, te roślinki lubią własne towarzystwo, prawda?
Nie, to nie wiemy, co robią po południu i wieczorami, jak nas nie ma, ale rzeczywiście pani Jola, która się nimi zajmuje, to zawsze mówi, że musi porozmawiać z tymi roślinami, także chodzi, dopieszcza, gada. One potem wyjeżdżają też, nie wszystkie latem tu są, bo jest dla nich za gorąco, wyjeżdżają na zewnątrz, po to mamy też tunel, uważamy, że tunel służy idealnie temu, żeby przechowywać zimą oleandry, które są w chłodnym, ale jednocześnie te prześwity, które są w tunelu, powodują dostęp światła. Także wszystko jest stworzone na miarę tych roślin, chociaż jak przyjeżdża do nas córka ostatniego właściciela majątku, Jana Lipskiego, pani Zofia, w tym roku lat 95 i też jej się bardzo to miejsce podoba, ale gdy używamy zwrotu mała oranżeria, to ona zawsze mówi: dziewczęta, na litość boską, nie mówcie mała oranżeria, tylko mówcie różarnia. W naszych czasach, kiedy był pałac, oranżerie były w warzywniakach i tam były nawet figi i były pomarańcze, a w różarni, która była przy tej oficynie dla gości bliskich rodzinie, hodowano egzotyczne róże. I stąd tutaj było wyjście do tego drugiego ogrodu, w którym my mamy otworzony ogród różany. Także mała oranżeria w czasach lipskich była nazywana różarnią.
Czyli kontynuujecie tradycję, z tym, że róże teraz są właśnie na zewnątrz i na nie jeszcze trzeba będzie trochę poczekać, tak?
Pięknie, tak. Na zewnątrz. Ale wszystko przed nami. Tak, wszystko przed nami. Być może jak ktoś nam jakąś egzotyczną różę ofiaruje, to też o nią zadbamy i też może będzie kwitła i w tą stronę pójdzie.
Właśnie. To co, możemy zachęcić śmiało Państwo, tych, którzy mają jakieś rośliny, które nagle się rozochociły i przerosły wasze oczekiwania.
Tak. Jeśli nie macie Państwo własnej takiej różarni, oczywiście nie macie takich warunków, żeby przechowywać tego typu rośliny, z przyjemnością przyjmujemy. Co prawda te rośliny nie powinny być chore, bo też w różnym stanie te rośliny otrzymujemy, my je podleczymy.
Ale też zapowiadamy od razu, że jakby hodujemy i pielęgnujemy po swojemu, że to też nie jest tak, że my będziemy trochę taką przechowalnią do tych roślin. Przyjmujemy z dobrostanem całym, ale robimy to po swojemu i jak widać skutecznie.
Skutecznie. No i niech to jeszcze też będzie zachętą to miejsce do tego, żeby stworzyć sobie własną taką różarnię, czy oranżerię, czy ogród zimowy, bo tu naprawdę, co możemy potwierdzić, wypoczywa się świetnie i świetnie się pije kawkę.
Tak, chociaż dużo okien do mycia, ale o minusach nie mówimy.
No właśnie. Podziwiajmy teraz te piękne rośliny. Dziękuję bardzo. My widzimy się w przyszłym miesiącu w magazynie Zielono Mi. Dzięki.
Dziękuję bardzo.